Ze stanowiska komentatorskiego witają Państwa Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Witam Państwa, witam Cię, Darku. Przed nami fantastyczny mecz.
Dobre rozegranie. No, po tym twardym starciu strata piłki, no i o mało nie skończyło się to kontuzją. Nie podnosi się z murawy, chyba doznał jakiegoś urazu. Odetchnąłem z ulgą, udało mu się wstać, no i wraca do gry.
Wiesz, naprawdę przez chwilę myślałem, że nie da rady.
Piłka poza boiskiem i wznowienie od bramki. Kompany. Ryzykownie, ale udanie. Był faul i rzut wolny. Ładnie dograł. Skuteczna interwencja obrońcy. W ostatniej chwili przejęli. Wybiega na pozycję. Nie złapał tej piłki. Świetne podanie. Próbował nawet udanie, ale nie opanował.
Kan de dichtstbijzijnde steward zich melden bij de kaartingang van de tribune aan de noordzijde? Herhaling. Kan de dichtstbijzijnde steward zich melden bij de kaartingang van de tribune aan de noordzijde?
No, udało się przejąć.
Bedankt.
Skutecznie dograł do kolegi. Ach, kapitalne podanie. Ale strata. Ładnie uwolnił się spod opieki. Nie poradził sobie teraz z obrońcą i w efekcie jest poza linią. Parc des Princes jest na co dzień stadionem PSG, ale co ciekawe, na inaugurację tego stadionu wcale nie zagrali jego gospodarze.
W tym spotkaniu, to warto przypomnieć, zmierzyły się ze sobą drużyny Olympique Marsylia i zespół z Bastii.
Fusile, Forlan. Przegrał ten pojedynek obrońcy. Już wydawało się, że położy bramkarza, ale ten nie dał się wymanewrować.
Świetnie zachował zimną krew.
Dobra decyzja arbitra. Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego.
To mogło być groźne, gdyby nie ten przechwyt. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Brawo za to podanie. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Za moment wznowią wrzutem z autu. Daleko wybijają. Ponownie aut. Podał do partnera. Nieudana akcja. Perez. Fusile. Lugano. Perez. Forlan. Dobrze podał. A gwizdek i mamy rzut wolny. O, udało mu się ładnie podać. Rozrzucenie do boku. Oddaje piłkę koledze. Może być groźnie. Obrońca przechwytuje dośrodkowanie. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Groźnie, ale zdążyli na czas. Forlan. Perez. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu. Opłacił się pressing i rywal za linią. Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny. Ależ był blisko!
Dosłownie centymetry nad poprzeczką.
Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny. Piłka chodzi jak po sznurku. Zatrzymany atak. Och, ładnie to zrobił. Świetna współpraca. Czy to wykorzysta? Strzał, ale tuż obok bramki.
Szkoda tej okazji.
Zdążył w ostatniej chwili.
Perez oddaje piłkę koledze. Bramkarz spokojnie łapie piłkę.
Zupełnie niegroźny był ten strzał.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Fusile. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę. Koniec pierwszej połowy. Na razie koniec emocji. Mamy remis. No tak czasami bywa w futbolu. Bardzo chcą, ale bramka jak zaczarowana.
Teraz w szatni trenerzy muszą im nastawić celowniki.
U kunt deze uitgang niet gebruiken om het stadion te verlaten.
Zaczyna się druga połowa.
Maakt u gebruik van een andere uitgang om het terrein te verlaten.
Fusile. Świetnie teraz powalczyli, ale górą obrońca, który odebrał piłkę. Źle zagrana piłka i jest out dla przeciwnika. Out! Za chwilę rozpoczną od wrzutu. Forlan. Ależ podanie. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Wspaniale przechwycił. No z tak daleka, przy takim strzale z daleka trudno go będzie pokonać. Świetnie interweniuje.
Górą bramka znowu w tej sytuacji i wciąż mamy remis.
Fusile. Lugano. Ryzykowna, ale udana interwencja. Odbił piłkę. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. No i przejęli w ostatniej chwili. Wysokie, celne podanie. Czyste zagranie, przejmuje piłkę.
Pole karne, ale obrońcy udało się przejąć piłkę. Ładne dośrodkowanie. Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Przechwyt, ale nie opanował. Fusile. Dobry zwód, ładnie minął obrońcę. Rzutem z autu pod polem karnym rywala rozpoczną grę. W obu drużynach pojawią się za chwilę na boisku nowe twarze. Ryzykownie, ale udanie. Forlan. Fusile. Fusile. Nie dał szans, odebrał piłkę rywalowi na skrzydle. Twarda gra w obronie, odepchnął przeciwnika od piłki. Piłka opuszcza boisko i za moment rozpocznie bramkarz. Strata piłki. Eguren. Końcami palców bramkarz przenosi nad poprzeczką. Piłka poza boiskiem, rzut rożny. Ach, szkoda, strata. W ostatniej chwili przejęli. Lugano. Fusile. Ładne wejście, przejęcie piłki. Song. Skuteczna obrona i wypycha rywala z piłką na aut. Od rzutu z autu rozpoczną grę. No, udało się przejąć. Broni i grają dalej. Dobra wrzutka w pole karne, może być groźnie.
Piłka poza linią końcową i rzut rożny. Główkuje. Van Buyten. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. No, świetnie go ograł.
Ależ dał się ograć.
Aut na wysokości pola karnego może być groźnie. No, długo holuje piłkę. I spójrzmy, jak znakomicie powstrzymał atak obrońca.
Teraz dziękuję mu bramkarz, bo to była bardzo groźna sytuacja.
Groźnie, ale zdążyli na czas. No, wyraźna zmiana taktyki, Włodek.
Tak, wydaje mi się, że są tak zdesperowani, aby przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę, że zrobią wszystko, aby to osiągnąć.
Ładne zagranie. Niesamowicie dobrze to zrobił. Interweniował fantastycznie.
Odebrał piłkę i rozbił groźny atak.
Dobra główka. Źle wykonany rzut rożny i bramkarz bez problemów wyłapał. Dobre odebranie piłki bez faulu. 90 minut regulaminowego czasu gry poza nami. Sędzia kończy właśnie to spotkanie i mamy remis. Mamy początek dogrywki. Kapitalne zagranie. Czekamy na dośrodkowanie.
Skutecznie, choć trochę bez pomysłu, wybija tę piłkę.
Szkoda, że nie opanował tej piłki. Udanie. Gdyby nie ten przechwyt, kto wie, może byłby gol. Kontynuują atak. Gwizdek sędziego, no i mamy rzut wolny. Była okazja z rzutu wolnego, ale zabrakło precyzji.
Niestety, niewiele rzeczywiście zabrakło.
Skuteczna interwencja, ale na pewno nerwowa. Piłka wyszła na aut. Udane podanie. Song. Nerwowo, ale skutecznie przerywa tę akcję. Sędzia sygnalizuje rzut rożny. Ach, troszeczkę za wysoko.
Ale ładnie przymierzył, minimalnie nad bramką.
Słuszna decyzja, rzut wolny. Zobaczymy, czy go wykorzystają. To musi być gol! Jest okazja, ależ wspaniała bramka. Ten gol, którego powtórkę oglądamy, daje im w dogrywce prowadzenie.
Teraz przy tym zmęczeniu ciężko będzie odrabiać straty.
Długo czekaliśmy na bramkę. Oglądamy ją w dogrywce. No, wygląda na to, że zmienili teraz taktykę na bardziej ofensywną. Dobrze dograł. Cudownie dograł. Jeśli był spalony, którego odgwizdał sędzia, to minimalny. Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę. No to są prawdziwi wirtuozi futbolu. Każde podanie znajduje dzisiaj swojego adresata. Rzut wolny, zobaczymy, czy uda im się go wykorzystać. Sędzia przywołał gracza do siebie, no i upomniał go.
Teraz musi się mieć na baczności.
Ależ była sytuacja na strzelenie gola. Szkoda, spalony.
No prawie, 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 ale nie opanował piłki. Prowadzą i trener teraz daje pograć zawodnikowi z ławki. 105 minut za nami, końcowe 15 przed nami. Sędzia pokazuje grać dalej.
To mądra decyzja.
Okazja! Troszkę się pospieszył z tym wyjściem, szkoda. Była świetna sytuacja do zdobycia gola, ale jest spalony. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Brawo, interwencja na najwyższym poziomie. Chyba będzie gol! Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Znakomicie przechwytują, zażegnali niebezpieczeństwo. Kolejne podanie. Powstrzymali rywala, wybijają daleko w pole. Ostatnie minuty mogą być naprawdę ciekawe. Mecz wciąż nie jest rozstrzygnięty. Zdążył w ostatniej chwili. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Próbuje odebrać piłkę wślizgiem. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Dobrze dograł. To podanie przejęte przez obronę. No przejął, ale nie opanował piłki. No, musi być bramka! Dobrze teraz obronił, nie złapał, piłka w grze. Byle dalej od bramki słusznie, chociaż nieco nerwowo. Ostatnie minuty, rzut rożny, prowadzą w tym meczu, ale jeśli wykorzystają, to zwycięstwo będzie jeszcze bardziej okazałe.
Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku. Kapitalna wrzutka! O to chodziło! Dośrodkowanie przejął obrońca. Koniec spotkania. Wynik mówi sam za siebie.
Dames en heren, let op uw persoonlijke
Dobra gra zarówno w ataku, jak i obronie.
Masz rację, to na pewno zasługa dobrej taktyki, ale i słabszej formy przeciwnika.
gegevens. Ook onbeheerde voorwerpen van het bed moeten van maken bij een van de stoelen die
Dziś już się z Państwem żegnamy. Za uwagę dziękuję bardzo Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Hartelijk dank voor uw medewerking.
White coats and clever minds will choose. You got.